Cześć, dzień dobry, z tej strony Maciej Gnyszka i to jest no troszkę taki, słuchajcie, odcinek z gatunku Maciek trochę ponarzeka. Trochę ponarzeka, ponieważ, ale nie, to nie jest narzekanie, bardziej to będzie obserwacje socjologiczne Maćka, a bardziej doświadczenia, którymi Maciek postanowił się z wami podzielić, ponieważ uważa, że jest to na tyle istotne, żeby zawrócić wam gitarę i żeby zainspirować być może was do bycia wraz z nim jakąś zmianą. <clears throat> Co dzisiaj chciałem wam powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że odnoszę takie wrażenie, że my w Polsce, my Polacy, polskie Polki i polscy Polacy, mamy problem z dwiema cechami. Znaczy mamy problem w znaczeniu takim, że na ogół tych cech nie posiadamy, a jeżeli je posiadamy, to uważam w niedostatecznym natężeniu. Jakie to są cechy? No oczywiście, tak jak w tytule, chodzi mi o szczerość i wdzięczność. Jeśli chodzi o szczerość, to to jest w ogóle taka cecha, której brak przejawia się w bardzo wielu aspektach życia. No bo po pierwsze przejawia się w sytuacji, gdy trzeba kogoś napomnieć. Znaczy najczęściej, słuchajcie, szemramy za czyimiś plecami, używamy sformułowań typu czy jego żona albo czy jej mąż nie widzi, że coś tam, albo czy jego szef nie widzi, albo czy jego rodzice są ślepi i tak dalej, i tak dalej. Zamiast po prostu z tym kimś lub z jego otoczeniem być szczerymi, by powiedzieć, jak to <clears throat> Mariusz Max Kolonko mawia, by powiedzieć, jak jest. Oczywiście, jak naszym zdaniem jest, bo to też jest istotna rzecz, by szczerość nie przerodziła się w impertynencję. Należy zawsze pamiętać o dodaniu takiego magicznego elementu do naszych wypowiedzi, a mianowicie uważam, że jest taki tak, albo moim zdaniem jest taki tak. Dodawanie tego elementu <clears throat> sprawia, że naszemu rozmówcy nie skacze aż tak bardzo ciśnienie, gdy nie mamy racji i tak dalej, lub on uważa, że nie mamy racji i tak dalej. <clears throat> Ten brak szczerości przejawia się też w wielu innych aspektach życia, a nie tylko wtedy, gdy trzeba kogoś napomnieć, gdy trzeba dać mu feedback. Brak szczerości przejawia się chociażby w tym, że rzadko kiedy mówimy sobie rzeczy, które czujemy w głębi duszy. To znaczy zastanówcie się, ile razy w ciągu ostatniego tygodnia powiedzieliście komuś, że jest fajny, albo że bardzo dobrze się czujecie w jego towarzystwie, albo że to, jak robi swoją robotę, zawsze was inspiruje. To też jest objaw szczerości. Choć najczęściej szczerość kojarzymy z czymś, no jak ktoś walnie między oczy, no to wtedy to jest szczerość. A to jest, uważam, złe skojarzenie, bo to jest negatywne skojarzenie ze szczerością. Szczerość to po prostu stawanie w prawdzie. Szczerość jest drugim obliczem pokory, bo pokora, zwróćcie uwagę, to jest stawanie w prawdzie o sobie i innych. Najczęściej na drodze do szczerości stają nam pozorne konwenanse, to znaczy <clears throat> stają nam na drodze takie sformułowania jak nie wypada, albo ktoś się obrazi, albo nie chce go obmawiać. No i one skutkują tym, że właśnie w związku z tym, że nie wypada czegoś powiedzieć komuś wprost, albo nie wypada czegoś komuś w ogóle jakkolwiek powiedzieć, no to właśnie się to zazwyczaj kończy obmową, plotami, a te rzeczy z kolei zawsze mają skłonność do rośnięcia niczym rak. To znaczy plotka raz puszczona w ruch, dzięki głuchemu telefonowi rośnie, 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 rośnie i rośnie. Więc taki jest ten mechanizm i uważam, że nie wiem, jak jest z innymi narodami, nie zamierzam się tutaj silić na jakieś uczone analizy, natomiast uważam, że w naszym społeczeństwie szczerości zdecydowanie brak. Pamiętam dla przykładu, pamiętam kiedyś w pewnym mieście wielu członków towarzystw biznesowych przez jakiś czas bardzo narzekało mi na lokalnego lidera. No i pomyślałem sobie, że w takim razie to też jest to najwyższa pora w związku z tym, że nie reagowali pozytywnie na prośbę, słuchajcie, napiszcie do mnie oficjalnie, opiszcie swoje bolączki. Będziemy w stanie wówczas oficjalnie z tym liderem je przegadać, przeanalizować, znaleźć jakieś drogi wyjścia. W związku z tym, że nie byli na tyle szczerzy i otwarci, by sformułować tego typu feedback pisemnie, pomyślałem, no dobrze, to i tak jest dobrym zwyczajem regularnie ankietować klientów w firmach, a członków w przypadku towarzystw biznesowych, więc zbliża się akurat odpowiedni moment, to zrobimy tam ankietę. I wyobraźcie sobie, że Na ankiecie, która była anonimowa, z samej ankiety nie wyszło nic negatywnego. Nic, absolutnie nic negatywnego. Natomiast jeszcze tego samego dnia w kuluarach dało się słyszeć szemranie, narzekanie i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Mamy problem ze szczerością, nie jesteśmy szczerzy. Mamy piękne uzasadnienia, by nie być szczerzy, natomiast wiedzcie, że brak szczerości to jest po prostu brak jaj, brak odwagi, brak męstwa, brak pokory w mierzeniu się z rzeczywistością, więc to jest w ogóle bardzo zła rzecz. Drugi obszar, czyli brak wdzięczności, no to też jest absolutnie, absolutnie zjawisko negatywne. Przez brak wdzięczności można rozumieć zarówno to, że ludzie sobie nie dziękują. To znaczy zadajcie sobie pytanie, ile razy w ciągu ostatniego tygodnia usłyszeliście słowo lub przeczytaliście słowo dziękuję albo dziękuję ci. Nie dzięki, nie dzięks, ale dziękuję. Ile razy? Z moich obserwacji, oczywiście to nie są badania naukowe, to jest zawsze błąd ekologiczny tutaj jest brany pod uwagę. To są moje obserwacje, wprawdzie na dość szerokiej próbie i tak dalej, ale jednak nie jest to populacja, nie są to badania reprezentatywne. Z moich obserwacji wynika, że najczęściej wstydzimy się być wdzięczni. To też wynika z braku pokory, ponieważ wdzięczność to jest to uczucie, które odczuwamy i okazujemy wówczas, gdy ktoś nam pomógł. A w związku z tym, że mamy problem z proszeniem, a mamy problem z proszeniem. Pisałem o tym, słuchajcie, w swoim bestsellerze, dlaczego networking nie działa i co musisz zrobić, żeby to zamienić. O proszeniu o pomoc, o wsparcie jest tam cały rozdział. Mamy z tym problem, no więc naturalną konsekwencją problemu z proszeniem o pomoc, które najczęściej traktujemy jako przyznanie się do słabości, mamy też jako rykoszet problem z wdzięcznością, z okazywaniem wdzięczności. Co więcej, to jest trochę tak, że uważamy, że wszystko nam się należy. To znaczy trochę tak jak w tej rymowance dla dzieci. Jestem Bobo Pępek świata, to jest mama, a to tata. Jestem Bobo Pępek świata, należy mi się wszystko. Należy mi się życzliwość ze strony innych ludzi, należy mi się pierwszeństwo na każdym skrzyżowaniu, należy mi się bycie bogatym, zdrowym, pięknym i tak dalej, i tak dalej. No nie. Jedyne, co nam się należy, to Piekło wieczne, <laughs> piekło wieczne, moi mili, to jest jedna rzecz, która z całą pewnością większości z nas się należy, a poza tym niewiele więcej. Więc mamy problem z brakiem wdzięczności i bardzo fajnym ćwiczeniem, jest parę ćwiczeń na brak wdzięczności, to jest po pierwsze taka, no, po pierwsze okazywanie wdzięczności, a więc zwracajcie uwagę, by mówić dziękuję pełnym zdaniem, pełnym tym wyrazem, a nawet z pełnym zdaniem w znaczeniu bardzo ci dziękuję, bo gdyby nie to, to nie wiem, miałbym taki i taki problem. Albo bo gdyby nie ty, to nie wiem, kto mógłby się tym zająć. Po drugie, warto jest pójść za ciosem i wdzięczność okazać aktywnie, to znaczy zaproponować, a w czym ja tobie mogę pomóc. To jest bardzo networkingowe pytanie. Jeżeli kiedykolwiek się zastanawialiście, czym wy tam w tych całych towarzystwach biznesowych Gnyszka i jego ludzie się zajmują, to właśnie tym można powiedzieć, że budujemy kulturę wdzięczności, kulturę współpracy, kulturę szczerości. To takie trzy rzeczy, które z socjologicznego punktu widzenia w towarzystwach biznesowych robimy. Więc bardzo dobre ćwiczenie i to jest bardzo networkingowe pytanie, jak ja tobie mogę pomóc. To jest wspaniałe odwdzięczenie się, wspaniałe okazanie wdzięczności. <clears throat> <clears throat> Jest jeszcze trzecia rzecz i to w tym roku, jest rok 2021, w tym roku dla naszych członków stworzyliśmy takie zeszyty sukcesów, bardzo takie fajne zeszyciki, w których aż do końca roku taki zeszyt mniej więcej starcza na rok. Codziennie pod konkretną datą można sobie zanotować sukcesy danego dnia. Innymi słowy, można sobie zanotować rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. To się nazywa zeszyt sukcesów, ale możemy sobie zanotować rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, bo w końcu codziennie jakieś sukcesy odnosimy. Nawet jeżeli tym sukcesem jest zwleczenie się z łóżka i zmuszenie się jednak do tego, by wstać o określonej porze. Święty Josemaria Escriva wstawanie o zawsze ustalonej porze, nie wcześniej, nie później, uważał za tak zwaną chwilę bohaterską. Więcej o tym świętym w kilku filmach, które tu wyżej linkuję. Więc codziennie sukcesy odnosimy, codziennie mamy za co być wdzięczni, jeżeli nie ludziom, to Bogu.
I to jest bardzo dobry obyczaj tego typu rzeczy. Codziennie wieczorkiem lub codziennie rano, raczej wieczorkiem na koniec dnia, bo przez noc możemy zapomnieć, by codziennie je sobie zapisać, codziennie je sobie uświadomić, codziennie wzbudzić poczucie wdzięczności i taki hymn wdzięczności w niebo posłać. Oczywiście po tym, gdy już podziękowaliśmy ludziom. Co więcej, jak się dowiedziałem z Księgi Odporności, czyli Immunobooka, książki, którą napisała moja nadobna małżonka, są nawet, słuchajcie, badania naukowe, które dowodzą, że częste odczuwanie uczucia wdzięczności sprawia, że nasza odporność jest na wyższym poziomie niż w przypadku osób niewdzięcznych i zgorzkniałych. Niesamowite. <laughs> Więc w ogóle po czasie się zorientowałem, że te zeszyty wdzięczności to w zasadzie <clears throat> trochę taka pomoc w budowaniu odporności u Polaków. No i tyle. Szczerość, wdzięczność, kooperacja. Kooperacja to jest w ogóle materiał na zupełnie inny film, więc o tym innym razem, ale to są cechy, to są cnoty społeczne, których uważam, że bardzo brakuje w naszym społeczeństwie. No i postanowiłem coś z tym zrobić. Po to między innymi powstały towarzystwa biznesowe. Dla budowania wdzięczności zrobiliśmy zeszyty sukcesów. Jeżeli chcielibyście taki zeszycik dla siebie na własność, to zostało nam ich jeszcze parę dziesiąt. Odezwijcie się w komentarzach, to pokieruję, bo będzie można za parędziesiąt złotych sobie taki zeszycik sprawić. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Jeżeli to, co mówię, ma dla Ciebie sens, to chciałem jeszcze o dwie rzeczy Cię gorąco, gorąco poprosić. Cześć, jeśli to wideo Ci się podoba, to mam dwie prośby. Pierwsza prośba, zostaw łapkę w górę pod tym materiałem. Dzięki niemu YouTube pokaże go większej liczbie osób. I drugie pytanie, druga prośba. YouTube pokaże ten materiał jeszcze większej liczbie osób, gdy zostawisz pod tym materiałem komentarz. Więc mam prośbę, żebyś zostawiła lub zostawił pod tym materiałem komentarz. To może być nawet komentarz w rodzaju pozdrawiam Cię Maćku, dzięki za materiał, albo Maciek, jesteś głupi. To dla YouTube'a nie ma żadnego znaczenia.
ponieważ liczą się interakcje. I druga prośba, jeżeli to, co mówię, Twoim zdaniem ma sens, bardzo proszę o subskrypcję kanału. Dlaczego? Dlatego, że YouTube bardzo lubi twórców, którzy mają dużo subskrypcji i ich materiały wyświetla jeszcze większej liczbie ludzi. W myśl ewangelicznej zasady, że ten, kto ma, temu będzie dodane, a ten, kto nie ma, zabiorą mu nawet to, co miał. Dzięki wielkie i zapraszam do dalszego oglądania materiału, który Ci niechcący przerwałem, za co gorąco, ale to gorąco przepraszam. No i właśnie, te dwie prośby, mam nadzieję, że już je zrealizowałeś, zrealizowałeś. Jeśli nie, to gorąco proszę o kciuki w górę, komentarz, subskrypcję. Subskrypcja oczywiście najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy dostaniesz od YouTube'a powiadomienie o kolejnym materiale ode mnie. A właśnie w ramach kolejnego materiału ode mnie na koniec jeszcze zostawię Cię z kilkoma propozycjami filmowymi z mojego kanału. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś fajne filmy sobie wybierzesz do obejrzenia. I jeżeli masz jakieś refleksje, w jakim kierunku te dzisiejsze myśli powinienem kontynuować, też daj znać w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję za uwagę, cześć.